Nacieszmy się tym widokiem, bo szczególnie w zimie, gdybyś ujrzeć chciał nadwiślański świt, to wygląda on w niektóre dni niestety tak. Warszawski dzień, warszawski smog. Teren zabudowany, samochody i mamy smog. Z bliska widać, że są to kolorowe dni. Są to brązowo-czerwone dni, bo na skali jakości powietrza te kolory oznaczają jego złą jakość, smog, którego głównymi źródłami są ogrzewanie indywidualne i spaliny samochodów. Tak źródła smogu pokazuje Program Ochrony Środowiska dla Miasta Stołecznego Warszawy na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Źródła powierzchniowe, czyli indywidualne ogrzewanie budynków kotłami na paliwa stałe, mają taki udział w dwutlenku azotu, benzoalfapirenie i pyłach, a źródła liniowe, czyli transport samochodowy, mają taki udział. W dużym stopniu jakość powietrza wynika także z tak zwanych napływów, czyli zanieczyszczeń ze źródeł zlokalizowanych poza Warszawą. Zatem transport samochodowy, samochody i ogrzewanie indywidualne odpowiadają za złą jakość powietrza. To one tworzą smogi. Do podobnych wniosków doszedł Instytut Ochrony Środowiska, Państwowy Instytut Badawczy, który w dwa tysiące dwudziestym roku przygotował na zlecenie Termiki ocenę wpływu transportu, ogrzewania indywidualnego, przemysłu i energetyki, w tym termiki, na jakość powietrza w aglomeracji warszawskiej. Tak wygląda wpływ transportu, a tak wpływ ogrzewania indywidualnego. Instytut tak to podsumowuje. Największym problemem jest niska emisja pochodząca z domowych kotłów grzewczych i ze środków transportu. Tak, koła są niepełne. Co jest tym brakującym elementem? Inne źródła, jak na przykład zagospodarowanie odpadów, rolnictwo. Brakującym elementem są również źródła punktowe, czyli przemysł i energetyka. O ich udziale w smogu mówi Program Ochrony Środowiska dla Miasta Stołecznego Warszawy. Pozostałe źródła emisji z terenu Warszawy, w szczególności procesy spalania i produkcyjne w przemyśle, nie mają znaczącego wpływu na jakość powietrza w mieście. Wpływ emisji punktowej, pochodzącej na przykład z elektrociepłowni, to zaledwie kilka procent udziału w ogólnym bilansie zanieczyszczeń.
A jak Instytut Ochrony Środowiska ocenia udział termiki w emisjach warszawskiego przemysłu i energetyki? Emisje zanieczyszczeń z ciepłowni i elektrociepłowni P G N I G TERMIKA S A przyczyniają się do niewielkiego wzrostu poziomu stężeń zanieczyszczeń w Warszawie i okolicach. W sprawozdaniu za rok dwa tysiące dwudziesty Instytut tak podsumowuje. Wpływ emisji z badanego zakładu na podstawie wyników modelowych oszacowano jako niski. Ciekawą informację podał Instytut Ochrony Środowiska w czasie kampanii Stop Smog. Z dużych ciepłowni i elektrociepłowni zarządzanych przez P G N I G TERMIKA pochodzi tylko dwa do trzech procent wszystkich zanieczyszczeń powietrza. Te emisje powstają jako uboczny efekt produkcji ciepła, które zaspokaja osiemdziesiąt procent potrzeb Warszawy na gorącą wodę w kaloryferach i kranach. Dlaczego tak jest? Program Ochrony Środowiska dla Miasta Stołecznego Warszawy tak to wyjaśnia. W tym sektorze stosowane są coraz skuteczniejsze metody oczyszczania gazów odlotowych. To prawda, Termika od dwa tysiące pierwszego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przeznaczyła ponad trzy miliardy sto milionów złotych na inwestycje i instalacje oczyszczające. Dzięki nim tak zmniejszyły się ilości emitowanych zanieczyszczeń. Główne inwestycje to między innymi elektrofiltry, filtry workowe, instalacje odsiarczania spalin, instalacje katalitycznej redukcji tlenków azotu, kocioł na biomasę, inwestycje w niskoemisyjne metody produkcji ciepła i energii elektrycznej. W grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zaczyna pracować Czysta Warszawa czternaście, czyli blok gazowo-parowy w elektrociepłowni Żerań. Razem to czternaście wielkich inwestycji o wartości ponad trzy miliardy złotych. A to oznacza, że Termika będzie produkować ciepło i energię elektryczną, zmniejszając jeszcze bardziej swoje i tak minimalne i zgodne z normami emisje składników smogu. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Termika zaspokoiła osiemdziesiąt procent potrzeb Warszawy na ciepło. Wyprodukowała trzydzieści osiem tysięcy siedemset pięćdziesiąt teradżuli ciepła i trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć gigawatogodzin energii elektrycznej. Budynki korzystające z ciepła systemowego Termiki tworzą czystą Warszawę. Ich właścicielom dziękujemy.